Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę odróżnia zwycięzców od przegranych w grze o sukces zawodowy? Co sprawia, że niektórzy osiągają swoje marzenia, podczas gdy inni tkwią w miejscu? Odpowiedź jest prostsza niż myślisz, a dzisiejszy odcinek podcastu Pewność w akcji podbij swoją karierę pomoże Ci przejąć władzę nad swoją przyszłością zawodową. Przygotuj się na podróż, która nie tylko redefiniuje Twoje postrzeganie sukcesu, ale też wyposaży Cię w narzędzia, które zapewnią Ci przewagę na rynku pracy. Jesteś gotowy, aby stać się architektem własnej kariery? Warto dziś mieć ze sobą notatnik i ulubione pisadło, bo będzie dużo wartościowej wiedzy. Kiedy potrzebujesz, zastopuj ten odcinek, przewiń, notuj i idź dalej. Dostaniesz dzisiaj ogrom praktycznych informacji. To jest Twój czas. Ruszajmy. Zaobserwuj ten kanał, aby co tydzień dostawać dawkę wiedzy, która pomoże Ci budować pewność siebie. Zacznijmy od podstaw, czyli budowanie pewności siebie. Pewność siebie to nie tylko klucz do sukcesu, ale fundament, na którym budujemy naszą karierę zawodową. Badania przeprowadzone przez University of Melbourne wykazały, że osoby z wyższym poziomem pewności siebie mają tendencję do osiągania lepszych wyników zawodowych, no i są częściej promowane. To pokazuje, jak ważne jest rozwijanie wewnętrznej wiary w swoje umiejętności. Zbudowanie solidnej pewności siebie jest absolutnie kluczowe dla osiągania zarówno osobistego, jak i zawodowego sukcesu. Kiedy wierzysz w swoje umiejętności, naturalnie podejmujesz większe ryzyko, co w następstwie otwiera drzwi do nowych możliwości i potencjalnych sukcesów. Twoja pewność siebie inspiruje innych i wzbudza zaufanie kolegów, przełożonych, a nawet potencjalnych pracodawców czy partnerów biznesowych. O czym warto wspomnieć, to to, że pewność siebie nie jest czymś, co można nabyć z dnia na dzień. Nie jest też czymś, z czym się rodzisz. To proces, który wymaga świadomej pracy nad sobą, takiej jak po pierwsze, stawianie sobie realistycznych celów i celebrowanie nawet najmniejszego sukcesu.
Co ciekawe, mając duże doświadczenie w pracy z drugim człowiekiem, widzę ogromną tendencję do stawiania sobie celów zbyt ogólnych typu być szczęśliwym. Czyli niby co? Do tego początkowo bardzo wygórowanych. Poprzeczka jest tak wysoko postawiona, że nawet jej nie widać, co zniechęca do tego stopnia, że nawet taka osoba nie zabierze się za realizację w ogóle. Powiedzmy aspekt finansowy. Obecnie zarabia 3000 zł i jej celem jest 100 tysięcy złotych. Jest to do zrobienia, jasne, z tym, że różnica obecnie jest tak kolosalna, że głowa w ogóle nie przyjmie tego do wiadomości. Dla niej to są fantazje. 3,5 tysiąca złotych, 4 czy 5 w tym przypadku jest lepszym rozwiązaniem. A tymi małymi krokami i kiedyś dojdziemy do tej stówy. Do tego jednak będziemy potrzebować nabywać odpowiednie kompetencje, bo bez nich to i 3,5 tysiąca złotych będzie nierealne. Więc stawianie sobie realistycznych celów i celebrowanie nawet najmniejszego sukcesu, a nie tylko tego, który jest spektakularny. 2. Stałe poszerzanie umiejętności i wiedzy poprzez kursy, szkolenia i samokształcenie. Znasz mnie już trochę, więc wiesz, jak bardzo promuję naukę. No nie ma nic równie wartościowego jak wiedza i kompetencje, bo cokolwiek wydarzy się w Twoim życiu i cokolwiek będziesz miał, możesz to stracić i wcale nie potrzebujesz się do tego jakoś mocno przyczynić. Czasem wystarczy jakaś wywrotka na rynku czy zmiana regulacji prawnych i sru, nie ma pieniędzy, domów, samochodów i iPhone'ów. Ale wiedza i umiejętności pozostają. Co oznacza ni mniej, ni więcej, że zbudujesz coś lepszego niż miałeś wcześniej. W ogóle tematyczne doszkalanie się zawsze prowadzi do tworzenia lepszej ścieżki kariery zawodowej. Jeśli myślisz, że nie masz pieniędzy na kurs, to właśnie dlatego nie masz pieniędzy, boś nie poszedł na kurs. Ja od lat inwestuję horrendalne kwoty w swoją edukację i to jest absolutnie najlepsza inwestycja. Nigdy nie dotarłabym tu, gdzie jestem, gdyby nie moja wiedza i moje umiejętności. Co równie istotne, nie podniosłabym się po swoim potężnym upadku.
A jak jesteśmy już w temacie wywrotek, to 3. Zdrowe zarządzanie porażkami, ucząc się z nich zamiast pozwalać im obniżać swoją samoocenę. Strach przed porażką jest jednym z tych, które uniemożliwiają podążanie naprzód. I jak moje obserwacje mi pokazują, właśnie w głównej mierze dlatego wielu rezygnuje ze swoich aspiracji. A porażka, dobry człowieku, jest składową sukcesu. Weźmy sobie malca, który to uczy się chodzić. Znasz takiego, co to po prostu pewnego pięknego dnia wstał i poszedł biegać, omijając wstawanie, upadanie, krok, upadanie z impetem na tyłek, potem znowu wstawanie i upadanie i wstawanie i krok i radość rodzicieli na widok małego, tłuściutkiego kroczku wykonanego w ich stronę. Zanim cokolwiek jest łatwe, no to jest piekielnie trudne. Tak, każdy z nas tak ma. Profesor nie urodził się profesorem. Ja odniosłam w życiu tyle porażek i to na każdej życiowej płaszczyźnie, że daję słowo. Czasem sama jestem pod wrażeniem tego, jak ja to wszystko udźwignęłam. Zdałam sobie nawet ostatnio sprawę z tego, że nie znam ani jednej osoby, która byłaby w stanie ten ciężar unieść i wyjść z tego w jednym kawałku. Jestem absolutnie pewna, że większość ludzi strzeliłaby na moim miejscu samobuja. Tymczasem ja porażki potraktowałam jak najcenniejsze doświadczenia i dziś jestem za nie ogromnie wdzięczna. Wydawać by się mogło, że błędy podkopują sukces, ale jest całkiem odwrotnie. Błędy są drogą do sukcesu. 4. Ćwiczenie asertywności oraz umiejętności komunikacyjnych. To pomoże Ci zwiększyć komfort w wyrażaniu własnych poglądów i wyznaczaniu granic. Często słyszę o tym, że ludzie nie szanują granic, że komuś należy się szacunek i inne tego typu bzdury. Wiesz, czemu ludzie nie szanują granic? Bo ich nie masz. Zawsze wszystko zaczyna się od ciebie. Jeśli sam nie ustanowiłeś granic, to niby czemu ktokolwiek inny miałby je respektować, skoro ich nie ma? To jakbyś miał dom, a obok ogródek, ale nie miał płotu i byłbyś święcie zdziwiony, że każdy tam włazi. <laughs> No włazi, bo nie masz wyznaczonego terenu, więc przypadkowi przechodnie wyjadają twoje truskawki, maliny, zrywają czereśnie i pakują je do swoich siatek, a następnie idą dalej.
No i możesz mieć pretensje do świata, że się ludzie powinni domyśleć, <laughs> że to twoje. Prawda jest jednak taka, że dopóki nie postawisz płotu i sam nie zaczniesz respektować własnego terenu, to ci wlezą na głowę, nasrają tam i wrócą do swojego świata. Nie, nie należy ci się szacunek tak o z urzędu. Szacunek wypracowujesz i to zaczynając od siebie. Więc jeśli ty nie dotrzymujesz sobie słowa i w ogóle się z tym swoim słowem nie liczysz, to niby dlaczego ktokolwiek inny miałby je brać pod uwagę? Dlatego właśnie ćwiczenie asertywności oraz umiejętności komunikacyjnych jest szalenie istotne w budowaniu pewności siebie. Ponadto regularna introspekcja pomaga zrozumieć, jakie przekonania na temat siebie mogą hamować Twój rozwój. Przepracowanie tych przekonań, często z pomocą mentora, umożliwia zbudowanie trwałej i autentycznej pewności siebie. Zaangażuj się w proces budowania poczucia własnej wartości i zobacz, jak zmienia to Twoje podejście do pracy i wyzwań. Kiedy masz świadomość swojej wartości i potencjału, świat zawodowy staje się mniej przerażający, a bardziej ekscytujący i pełen możliwości. Właśnie takie podejście pomoże Ci nie tylko osiągnąć sukces, ale również czerpać satysfakcję z każdego kroku na ścieżce swojej kariery. Mamy już podstawy, czyli budowanie pewności siebie, którym zajęliśmy się przed chwilą. Przejdźmy zatem dalej. Kreowanie własnej ścieżki kariery zawodowej. Jak zatem kształtować własną ścieżkę kariery? Kluczowym elementem jest jasne zdefiniowanie własnych celów zawodowych oraz zrozumienie, jakie kroki są niezbędne do ich osiągnięcia. Wymaga to nie tylko autoanalizy, ale także analizy rynku, poznania branży i identyfikacji luk, które możemy wypełnić swoimi umiejętnościami i pasjami. To, co sprawia, że kreowanie ścieżki zawodowej jest tak skuteczne, polega na ciągłym dostosowywaniu planów do zmieniającego się otoczenia i nieustannym uczeniu się. Uwaga, ważne! Nie umniejszaj sobie. Na początku oczywiście, że nie masz całej potrzebnej wiedzy i wszystkich umiejętności. Nie wymagaj od siebie posiadania kompetencji, których nie masz. Nie uderzaj w siebie, że już powinieneś umieć, że mogłeś wcześniej zacząć. No najwidoczniej nie mogłeś. Walenie w siebie nie pomoże pójść dalej, za to jest świetną drogą do autodestrukcji. A to my chyba nie w tę stronę, co?
Tak, będziesz się uczył nowych rzeczy, których nie umiesz. I tak, najpierw będziesz w tym słaby. Nowe potrzebuje nowego. Jeśli chcesz nowe jednocześnie pozostając w starym, no to się nie zadzieje. Strategiczne myślenie jest tu nieocenione. Planowanie kariery dobrze, aby było procesem dynamicznym, gdzie regularnie przeglądasz i dostosowujesz swoje cele tak, aby odpowiadały one zarówno Twoim rozwijającym się umiejętnościom, jak i zmieniającym się warunkom rynku. Na przykład może to oznaczać rozszerzanie swoich kompetencji poprzez kursy, zdobywanie nowych certyfikatów lub nawiązywanie wartościowych relacji zawodowych. Świat rozwija się w tempie, który trudno objąć rozumem, wobec czego nauka dobrze, aby towarzyszyła Ci nieustannie. Do kreowania ścieżki kariery świetnie sprawdza się tak zwany networking, co w przełożeniu na język ludzi oznacza budowanie sieci profesjonalnych kontaktów. To więcej niż tylko kolekcjonowanie wizytówek. To tworzenie relacji, które mogą otworzyć przed Tobą drzwi do możliwości, do znalezienia mentora, partnerstwa, czy nawet przyszłego zatrudnienia. Aktywne uczestnictwo w branżowych wydarzeniach, konferencjach czy nawet grupach dyskusyjnych online pomaga nie tylko w poszerzeniu horyzontów, ale także w pozyskiwaniu wartościowych wskazówek od osób, które osiągnęły sukces w Twojej dziedzinie. No jakby Ci to powiedzieć, z siedzenia w domu i patrzenia w sufit albo przeglądania wyłącznie ogłoszeń o pracę, to wiele nie zdziałasz. Wyjdź do świata, poznawaj ludzi, którzy robią już to, co Ty chcesz robić. To żadna konkurencja, to gotowy materiał na poszerzanie horyzontów. Tacy ludzie myślą zupełnie inaczej. Pamiętaj, że Ty chcesz się rozwijać, a nie zwijać, więc mądrze wybieraj ludzi, wśród których jest to po prostu możliwe. A co do mentora, to wybieraj praktyka, bo jeśli ktoś teoretyzuje, to lepiej trzymać się od niego z daleka. Szanuję ludzi, którzy chcą popularyzować naukę, ale jeśli chcesz na przykład rozwijać swój biznes, a twój guru w życiu firmy nie założył, nie upadł i nie podniósł się po jednym czy innym zawirowaniu, no to ostrożnie. Uwaga też na niskie ceny. Mentoring nie jest tani, a jeśli jest, to uciekaj. Nie oszczędzaj na sobie, bo to się nie opłaca. Strategiczne kreowanie własnej ścieżki zawodowej nie jest jednorazowym zadaniem, lecz ciągłym procesem, który wymaga od ciebie zaangażowania, ale też elastyczności. Warto dać sobie czas na rozwijanie umiejętności, które są najbardziej cenione w twojej branży, czy też tej branży, którą jesteś zainteresowany. Warto również dać sobie przestrzeń na zaakceptowanie, że potrzeby rynku się zmieniają. Śledzenie trendów to ciekawa koncepcja, ale ja zawsze bardziej rekomenduję wyprzedzać modę. Dzięki temu kształtujesz własną, unikalną wartość na rynku pracy. Naprawdę, nie musisz być jak wszyscy. Czerp z takich ludzi jak Elon Musk, Steve Jobs, Leonardo da Vinci, Mozart, Jeff Bezos. Nie musisz ich lubić, nie w tym jest rzecz. Chodzi o sposób działania, o bycie nietuzinkowym, bowiem miej na względzie ważną rzecz. Jeśli działasz jak wszyscy, jesteś jak wszyscy. Sam rozumiesz. A jak pokazują badania z Harvard Business Review, ludzie, którzy aktywnie kształtują swoją ścieżkę kariery, osiągają nie tylko wyższe stanowiska, ale również większą satysfakcję z pracy. To dowód na to, że kierowanie swoim zawodowym losem jest nie tylko możliwe, ale też niezmiernie korzystne. Mamy już aspekt pewności siebie. Mamy kreowanie własnej ścieżki kariery zawodowej. Pora na markę osobistą. Marka osobista jest Twoim zawodowym odciskiem palca. To, jak jesteś postrzegany w środowisku zawodowym, ma bezpośredni wpływ na Twoje możliwości kariery. Według LinkedIn silna marka osobista może zwiększyć Twoje szanse na zdobycie pracy o 50%. 50%. To naprawdę bardzo dużo. Warto więc inwestować czas w budowanie swojej obecności online, w sieciowanie i prezentowanie swoich umiejętności. Możesz się barykadować i bronić przed tym, ale tak jak już kiedyś mówiłam, ziemi tym nie zawrócisz i postępu nie zatrzymasz. No, chyba że własny. Obecnie na przykład Instagram czy TikTok to genialne narzędzia do biznesu.
Kiedyś, wcale nie tak dawno temu, potrzeba było ogłoszenia w prasie umieszczać, ulotki roznosić, jeździć od domu do domu, nagimnastykować się. A teraz, bum, zakładasz konto na dowolnym medium, publikujesz wartościowe treści systematycznie, wychodzisz do ludzi, wchodzisz z nimi w interakcję i gotowe. Ja tam wyjść z podziwu nie mogę. Nie umiesz w media społecznościowe? To pora się nauczyć. No, chyba że twój zawód tego nie wymaga. Ale nawet mój szewc ma Instagram. <laughs> Bardzo osobliwe. Tak, to wymaga nauki i praktyki. No ale co ty masz lepszego do roboty? Albo chcesz swoją osobowość kształtować i pokazać się światu, albo będziesz czekał na taborecie w domu w nadziei, że ktoś magicznie domyśli się, że istniejesz i kupi od ciebie tira skarpetek albo innych lizaków. Zatem jak wygląda schemat postępowania? Budowanie silnej marki osobistej wymaga spójnej komunikacji i autentyczności. Oto kilka sposobów na efektywne kreowanie i utrzymywanie Twojej marki. Po pierwsze, określ swoje kluczowe wartości i pasje. Co Cię wyróżnia? Jakie są Twoje główne umiejętności? Jakie wartości Ci przyświecają? Zdefiniowanie tego już na samym początku pomoże Ci stworzyć spójny przekaz. Po drugie, buduj swoją obecność online. W dzisiejszych czasach obecność online to podstawa. Profesjonalny profil na przykład na Instagramie, aktywność na branżowych forach czy regularne publikowanie treści na blogu czy w mediach społecznościowych to skuteczne sposoby na zbudowanie widoczności i autorytetu w swojej dziedzinie. Po trzecie, sieciowanie, sieciowanie i jeszcze raz sieciowanie. Ono nie polega tylko na zbieraniu pustych kontaktów. To jest przede wszystkim budowanie trwałych, wzajemnych, korzystnych relacji. Uczestniczenie w branżowych spotkaniach, konferencjach czy szkoleniach pomoże Ci nie tylko pozyskiwać cenne kontakty, ale również dzięki temu będziesz mógł i Ty demonstrować swoją wiedzę i umiejętności w praktyce. Po czwarte, pokazuj swoje osiągnięcia. Nie bój się już mówić o swoich sukcesach. Prezentowanie swoich osiągnięć, projektów, które zrealizowałeś i umiejętności, które nabyłeś, pomoże Ci zbudować obraz Ciebie jako eksperta w danej dziedzinie.
I po piąte, stała nauka i adaptacja. Świat, jak już wiemy, ciągle się zmienia, a wraz z nim zmieniają się narzędzia i technologie dostępne na rynku pracy. Bycie na bieżąco z najnowszymi trendami i rozwijanie swoich umiejętności pokazuje, że jesteś gotowy na wyzwania i stale się rozwijasz. Twoja marka osobista to tak naprawdę jesteś ty. Ty z imienia i nazwiska. Niezależnie u kogo będziesz pracował, jaką firmę współtworzył, być może swoje przedsiębiorstwo, to twoi klienci, oni będą współpracować z tobą jako z osobą. Ludzie nie współpracują z firmą, współpracują z człowiekiem. Dlatego też marka osobista to potężne narzędzie, bo firmę możesz zmienić, możesz sprzedać, ale to, co zbudowałeś wokół siebie, to zawsze pozostanie. I właśnie to będzie otwierać przed tobą nowe, również zawodowe drzwi. Warto dać temu dużo przestrzeni, budować i cały czas pielęgnować w tym siebie. Pamiętaj, że Twoja marka osobista to inwestycja w Twoją przyszłość, nie tylko zawodową. W dzisiejszym odcinku podcastu Pewność w akcji – Podbij swoją karierę zgłębiliśmy kluczowe aspekty rozwijania kariery zawodowej, które obejmują budowanie pewności siebie, strategiczne planowanie ścieżki kariery zawodowej oraz kreowanie silnej marki osobistej. Badania z University of Melbourne i Harvard Business Review potwierdzają, że te elementy są nie tylko korzystne, ale wręcz niezbędne dla osiągania sukcesów zawodowych i zwiększania satysfakcji z pracy. Wzmacnianie pewności siebie, aktywne kształtowanie kariery i skuteczne budowanie marki osobistej mogą zdecydowanie przyczynić się do osiągnięcia wyższych pozycji i lepszych wyników w pracy. Pamiętaj, że każda z tych dziedzin wymaga świadomego zaangażowania, nauki i adaptacji do zmieniającego się rynku pracy. Skuteczne zarządzanie własnym rozwojem i marką osobistą otwiera nowe możliwości i prowadzi do realnego wzrostu zawodowego. Zacznij od ustalania swoich wartości i celów. Zbuduj solidne fundamenty pewności siebie i pamiętaj o regularnym sieciowaniu oraz promowaniu swoich osiągnięć. Twoje działania nie tylko zwiększą Twoje szanse na sukces, ale też umożliwią Ci czerpanie większej satysfakcji z pracy.
Niezależnie od tego, czy jesteś na początku swojej ścieżki zawodowej, czy szukasz sposobu na jej rozwój, kluczem jest koncentracja na sobie. Już wystarczająco dużo uwagi dawałeś innym i wiele ci to nie przyniosło. Wystarczy. Zacznij dziś, aby zbudować jutro pełne swoich sukcesów. Dziękuję Ci za dzisiejszą wspólną podróż, piękny człowieku. Udostępnij ten podcast w swoich mediach społecznościowych i pokaż, że bierzesz karierę w swoje ręce. Pamiętaj, że niezależnie jak odkręcony masz teraz pomysł, ja zawsze jestem po Twojej stronie. Samych wspaniałości Ci życzę, no i do usłyszenia już za tydzień w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!